Od razu powiem Wam tak, z samym drewnem nie ma problemu. Ono jest bardzo odporne na warunki atmosferyczne. Problemem jesteśmy my, e, którzy nie za szybko i nie za sprawnie pracujemy, gdy jest bardzo niska temperatura. W związku z czym nie uważam, żeby to był dobry moment, em, zaraz przed zimą na to, żeby zaczynać jakiekolwiek prace. Em, Pal sześć, jeśli już mamy zamówione, czy też przygotowane wcześniej wszystkie deski i trzeba je tylko poskręcać, to sobie można robić, bo, bo to nie zależy od pogody, ale jeśli macie dopiero do ostrugania te deski, macie je do docięcia, to to trwa. I o ile, tak jak wspomniałem, z drewnem nic się nie stanie, jeśli chodzi o jego jakość, nie zacznie Wam nagle pleśnieć, nie straci na wytrzymałości, ale zazwyczaj jest tak, że jeśli jesteście na etapie obróbki drewna, to przecież nie będziecie go za każdym razem na nowo układać na palety z przekładkami, y, przykryte, tylko po prostu przyjeżdżacie dzień w dzień i nad tym pracujecie. I w zimie jednak jest tak, że pogoda może się bardzo zepsuć i szybko nie wrócić. Może się nagle stać, że będzie tak zimno, że no, no, no nie będzie się dało pracować, nie? A wy macie rozgrzebaną tam kwestię drewna i ono przez ten czas będzie Wam się wypaczać, będzie nabierać wilgotności, tracić. Mm. Miałem trochę problemu z, z drewnem, które właśnie tak sobie zostawiłem na jakiś czas podczas obróbki. Mocno się musiałem namordować, żeby część desek ponaciągać. Nie wyobrażam sobie, jakby to miało wyglądać, jakby ktoś zostawił to na całą zimę, czy tam, nie wiem, na półtora miesiąca, niezabezpieczone zupełnie i potem miałby się z tym męczyć przy domu. No, jest to bez sensu. Sam proces strugania i docinania nie trwa tak długo, więc można to naprawdę zostawić na wiosnę. Jeśli wy planujecie po prostu to zrobić i tym zamknąć etap pracy, jednak polecałbym zostawić to sobie na później.
Chyba że macie już to wszystko przygotowane, kwestią jest tylko skręcanie takich elementów. Słupki, które są już zaimplementowane do konstrukcji domu, są poskręcane, nie będą Wam aż tak pracować, więc z tym nie ma problemu. Zresztą tak jak Wam często mówiłem, to jest jedna z większych zalet budowania domu szkieletowego, że to można robić o dowolnej porze i nie ma tam, prócz fundamentu, przerw technologicznych. No dobra, przejdźmy do ostatniej części, czyli obijanie szkieletu płytami. Nie chce mi się tutaj wchodzić w dywagację na temat tego, jakie płyty są dobre, o co tam chodzi z dyfuzją pary wodnej, formaldehydem. Swoją drogą, jeśli chcecie sobie poczytać naprawdę spory artykuł na temat płyt O S B i ich rzekomej szkodliwości, zapraszam do przeczytania artykułu na blogu, na, na mojej stronie firmowej. Link jest w opisie, tam bardzo szeroko wam opisałem samo zagadnienie płyt O S B, ale nie tylko, możecie sobie poczytać też na inne tematy. Niezależnie od tego, czy to będzie O S B, czy, czy inne płyty, one nie za bardzo lubią wilgoć. Są odporne do pewnego stopnia, ponieważ są to płyty konstrukcyjne. Już patrzę się, jak sobie ta płyta jest nabijana pionowo na słupki, bo ona no, nie będzie aż tak narażona na ciągłą wilgoć. Co się tam zmoczy, to sobie spłynie, spoko. One też nie są aż tak narażone na to, że potem podczas eksploatacji będą wyginane. Co innego z płytami, które są na stropie i na dachu. Tam ym, płyty, które są cały czas narażone na wilgoć, one z czasem jednak zaczynają mocniej pracować, będą się bardziej uginać przy tych samych obciążeniach w zestawieniu z nową płytą. Więc nie jest zbyt roztropnie ym, używać już płyt, kiedy my w tym stanie chcemy zostawić dom na parę miesięcy. Albo obijcie sobie płytami i staracie się jak najszybciej dojść do zamknięcia dachu, albo obijcie sobie tylko ściany, ale najbardziej polecam Wam w ogóle zostawić ten temat i na wiosnę zacząć to obijać, kiedy wiecie, że Wy w jednym ciągu będziecie w stanie w niedalekim czasie przykryć to dachem. Jak to ma tak wyglądać, że Wy postawicie konstrukcję em, i mamy listopad i Wy wpadniecie na świetny pomysł, żeby zacząć to obijać płytami, em, obić sobie jeszcze strop i nie zdążycie zrobić dachu, bo, bo zacznie już być zimno i tak to zostawicie, no to może być problem z tymi płytami. Potem może się okazać, że albo trzeba je wymienić, albo na przykład na stropie trzeba dokręcić drugą warstwę płyt. No i to po prostu zwiększy Wam koszta, nie? Więc y, najlepszym elementem, najlepszym momentem na pozostawienie domu szkieletowego, y, kiedy Wy nie możecie nic zrobić, to jest fundament bez, bez niczego, albo cała gotowa konstrukcja bez żadnych płyt, albo cała gotowa konstrukcja pozabezpieczana zastrzałami z dachem, który jest już przykryty, przynajmniej tam O S B i papą.
bo wtedy nic się temu nie będzie stało, ale kiedy nie ma dachu, a są zrobione słupki i wystawione na działanie płyty O S B, no to to jest bez sensu. Bez sensu, niby sobie zrobiliście krok dalej na waszej budowie, a może się okazać, że parę miesięcy musicie to wszystko rozbierać i wymieniać. Bez sensu. Tak więc podsumowując, koniec roku, późna jesień, wczesna zima są najlepszym momentem na to, żeby załatwiać kwestie prawne, kwestie na przykład prawne zakupu działki. Jak już macie działkę, to to są kwestie do dogadania z, już z architektami, kwestie wprowadzania zmian w projektach, po to, żeby bardzo wczesną wiosną czy bardzo późną zimą złożyć już wniosek o pozwolenie na budowę i jak on się skończy, żeby w połowie wiosny czy tam późną wiosną zacząć pracę. Taki termin pozwoli Wam przez całe lato, całą jesień doprowadzić to do takiego stanu, o którym mówiłem, żeby to mogło sobie przezimować. To wszystko jest, myślę, bardzo logiczne. Tutaj pewnie Wam zwróciłem uwagę na kilka elementów, o których no, nie braliście pod uwagę. Więc, więc to, jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, dajcie mi znać, chętnie Wam odpowiem w komentarzach na to. Ja Was zapraszam na następny odcinek, właściwie na serię następnych odcinków. Od dawna obiecaną, trochę trudną, bo, bo jednak trzeba się przebić przez gąszcz sprzecznych informacji. Będzie to seria mówiąca o, o tym, jakie są faktycznie przepisy przy domkach na zgłoszenie, domkach do trzydziestu pięciu metrów, jak to, jak to wygląda z metrażem, powierzchnią zabudowy, wysokościami, wysokościami pomieszczeń, jakie muszą spełniać normy przy zmianie na mieszkalne. Nie wiem, ile odcinków dokładnie to zajmie, pewnie pięć, pięć czy sześć, dlatego też pamiętaj, żeby subskrybować. Wrzucam Wam odcinki regularnie w piątek, jak co piątek o godzinie osiemnastej. No więc co, no widzimy się za tydzień w piątek o godzinie osiemnastej.